Panie profesorze, piętnaście lat e, Maltańczyków na tym terenie, współpraca, którą tak naprawdę zna pan od podszewki. E, gdyby zechciał pan nam przybliżyć ją.
No, rzeczywiście zakon maltański jest mi bardzo bliski. Jego zasady to są te dwie podstawowe cechy. Pierwsza rycerskość, która w tradycji naszej powinna być kultywowana, no ale podstawowa to, to jest zakon szpitalników, a więc tych, którzy z reguły służą pomocą tym, którzy są najubożsi i chorzy. A więc to jest to, jest to przesłanie, które no, oczywiście sam staram się też realizować w swoim życiu. Pamiętam ten moment, kiedy trzeba było wesprzeć zakon maltański w tym pomyśle, który prowadzili wcześniej, to znaczy hospicjum dla chorych no, w bardzo ciężkim stanie i chorych nieprzytomnych. I była taka szansa przed wielu laty, no to było gdzieś osiem dziewięć lat temu i, i rzeczywiście z, z, udało się znaleźć dobre miejsce w Barczewie. Udało się też zarazić tym pomysłem i zrealizować. No, rzeczywiście środki europejskie z R P O tak zwanego marszałek przydzielił wówczas, starosta przeznaczył no, dosyć nędznie wyglądający wtedy budynek, który teraz rzeczywiście jest bardzo dobry. Wspaniałych ludzi prze, przeniesiono tam z miejsca dawnego szpitala wojskowego, który no teraz jest szpitalem uniwersyteckim, ale z miejsca no, niezbyt wystarczającego dla takich zadań. Nowi ludzie też doszli i właściwie to wszystko zależy od pracowników, więc ja, wiedząc dobrze, prowadząc, nadzorując też budzik, który utworzyliśmy, który zajmuje się podobnymi chorymi, mogę powiedzieć, że pełen szacunek dla, dla personelu. Bez ich oddania, bez ich serca to rzeczywiście nie osiągnięto by sukcesu, czyli pomocy, codziennej pomocy potrzebującym, tych, o których no, czasami społeczeństwo, państwo zapomina nawet. Powodzenia, niech się rozwija i dobrze służy ludziom.